Jest aktualnie godzina dziesiąta, a dokładnie dziewiąta pięćdziesiąt dziewięć. Miałam dzisiaj wykład na ósmą i profesor spóźnił się pół godziny, o czym poinformował nas mailowo, a że ja akurat niestety chyba nie sprawdzam maili codziennie rano, się o tym dowiedziałam dopiero, jak już byłam na miejscu, a ja mogłam zdążyć spokojnie się wyszykować, zjeść śniadanie. Nie dałam rady, bo po prostu się spieszyłam. No ale czasami tak bywa. Dzisiaj z rana kupiłam sobie kawę i wzięłam z domu taką wodę kokosową. To jest jedyna dobra woda kokosowa, która rzeczywiście smakuje jak woda kokosowa. Bardzo, bardzo polecam. W Żabce kupicie. Teraz właśnie wracam do domu zjeść śniadanie. Wieczorem mam kolejne zajęcia. Jestem strasznie niewyspana. Okej, jedziemy do domu. Mm, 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 mm. Hello girl. Jestem w domu. Wróciłam chwilę temu. I pierwsze, co zrobiłam, czy małą zmianę wprowadziłam w szafkach w kuchni. Już wam mówię, o co chodzi. Ponieważ nie wiem czemu, ale jeden kaloryfer, który się znajduje w kuchni, znajduje się jakby wewnątrz szafki jednej. A że zaczęło się robić dość zimno na dworze, to w mieszkaniu też zaczęło się robić coraz chłodniej. I w każdym pokoju włączyłyśmy kaloryfer i w każdym pokoju było ciepło. Ale jak się rano wchodziło do kuchni, było tu strasznie zimno. I problem polega na tym, polegał na tym, że ja w tej szafce, w której właśnie Wam pokazałam, że znajduje się kaloryfer, jak się rozładowywałyśmy, to położyłam tam produkty spożywcze, a w szafce obok były garnki. I z racji, że chciałam ten kaloryfer włączyć, to musiałam zrobić zamianę tej szafki, w której znajdowały się garnki, a tej, w której znajdowały się rzeczy spożywcze. Bo jakbym włączyła kaloryfer w tej szafce, gdzie znajdowało się jedzenie, to po prostu to jedzenie by się po prostu ugotowało. Więc musiałam zamienić to miejscami. Już to zrobiłam. Rzeczy spożywcze spoczywają w pokoju w szafce, paradoksalnie. I mam nadzieję, że w kuchni znowu będzie ciepło. Puh. Zrobiłam sobie teraz jedzenie. Jem ryż z kurczakiem i z fasolą, tą taką czerwoną. Godzinę po tym, jak zjem, to zrobię trening. Okej, teraz będę robiła trening. Chwilą byłam z psem na spacerze i będę robiła taki mniej więcej dwudziestominutowy trening i potem się muszę szybko ogarnąć i jadę do szkoły na zajęcia. Jestem w szkole. Okej, a więc skończyłam teraz pierwszy wykład, ten teraz popołudniowy. Będę miała teraz drugi. Potem jadę z moją siostrą na zakupy, bo musimy kupić dużo rzeczy do jedzenia, bo na tygodniu nie mamy czasu, żeby jeździć, robić zakupy, więc będziemy właśnie teraz szły. Mamy trochę pomysłów, co kupić, ale i tak będziemy musiały w sumie przejść przez cały sklep, żeby zobaczyć, co nam się przyda, a co nie. Okej, jest siódma pięćdziesiąt pięć. Właśnie biegnę, znaczy się idę, ale powinnam biec na autobus. Jest tak piękna pogoda. Widzę, że autobusu jeszcze nie ma. Więc bardzo dobrze. Nie spóźniłam się.
Jestem już w szkole, jestem po pierwszym wykładzie i będę teraz szła na kolejny. Tylko mamy przerwę piętnaście minut, a ja w tej przerwie postanowiłam pomalować sobie usta. Dzisiaj w ogóle się nie malowałam i tak też zostanie do końca dzisiejszego dnia. Jedynie właśnie pomaluję usta, bo ja bardzo lubię malować usta. Dzisiaj mam taki właśnie look absolutnie bare. Czuję się z tym super. Naprawdę kocham być niepomalowana. I zrobione. Patrzcie. Takie, trochę taki babciny kolor, taki wiecie, jaskrawy róż, ale mi się zaczęły takie kolory strasznie podobać. Przynajmniej na mnie. Nie wiem w ogóle, skąd jest ta kredka, ja po prostu ją mam. Najprawdopodobniej zabrałam ją albo mamie, albo mojej siostrze. Kolor nazywa się Seek Adventure. Co za wspaniała maksyma na dzisiejszy dzień. Moją przygodą na dzisiaj będzie pójście kupić pudełko na jedzenie, takie wiecie, na wynos, bo już któryś dzień z rzędu nie jem śniadania, tylko i wyłącznie dlatego, że za późno wstałam i musiałam biec na autobus, więc, więc e, jestem gotowa na drugi wykład. W tym momencie idę w przerwie do galerii kupić pudełko śniadaniowe, żeby właśnie mieć w czym sobie nosić śniadania, jeżeli nie zdążę zjeść go w domu. Jest środa, jest mega ciepły dzień dzisiaj, więc dlatego wyglądam tak. Mimo że jest w sumie już jedenastego października. To okej, słuchajcie, dzisiaj w końcu jem śniadanie i zrobiłam sobie owsiankę. Nie będę wam jej pokazywała, bo w pudełku nie wygląda na świetnie, ale jest bardzo dobra i w końcu mogłam się skupić na zajęciach, na nauce, a nie na tym, że burczy mi w brzuchu. A, więc kupiłam w ogóle inne pudełko. Między tymi co dwa wybierałam, yy, kolor wybrałam ten sam, tylko że wybrałam ten, bo on ma taką e, przegródkę i można wtedy z dwóch stron sobie wsadzić jakieś rzeczy i można też ją wyjąć. Jest czwartek, ostatni dzień zajęć i jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa. Dzisiaj maluję sobie rzęsy, bo jakoś stwierdziłam, że mam ochotę, ale nic innego nie maluję. Dzisiaj mam jeden wykład na szesnastą czterdzieści pięć, więc mam nadzieję, że się nie spóźnię. Wyglądają. Sheesh. Teraz e, nałożę trochę lakieru do włosów, bo grzywka musi mi się trzymać. Już prawie nic nie ma. Teraz chwila prawdy, czy w ogóle coś podało. Okay. Ja man, <laughs> I can't. Nie wytrzymam. Bro, what is going on? Wyglądam jak Gracjan Roztocki. Or no. Okej, dobra, ogarnięte, ale czyli to nie dla mnie chyba. Taki sposób robienia grzywki.
Okej, czyli ogólnie ja na pewno już więcej nie skorzystam z tego sposobu na robienie grzywki, ponieważ sami widzieliście. Nie ma co. Dzisiaj rano jak wstałam, to wyszłam z pieskiem na spacer i od razu potem się zaczęłam uczyć, bo właśnie zauważyłam, że mi najlepiej się jednak chyba uczy rano. Zawsze byłam z tych, którzy mówią, że zawsze mi się najlepiej uczy wieczorem, ale chyba jednak nie. E... Ja ładnie wyglądam w białym w sumie. Hm.